W czwartym już odcinku poradnika Rozlicz się z fiskusem mówić będziemy o organizacjach pożytku publicznego. Warto już teraz zastanowić się, komu przekazać 1% swojego podatku. Starszy komisarz skarbowy Joanna Mielczarek zdradzi również, która z nich działająca na naszym terenie cieszy się największym zainteresowaniem wśród podatników.
W ubiegłym roku spośród łącznej kwoty, jaką przekazaliśmy na rzecz organizacji pożytku publicznego, aż 20% tej kwoty zostało przekazane na organizację pożytku publicznego z terenu działania powiatu wieluńskiego. I tak jedna organizacja, jest to Fundacja na Rzecz Rozwoju Powiatu Wieluńskiego, otrzymała aż 50% tej kwoty, która została przekazana na organizacje z naszego terenu. Było to ponad 65 tysięcy złotych. Może nam się wydawać, tak, z punktu widzenia podatnika, iż ta kwota 1% jest w zasadzie nieduża, jednakże dla organizacji pożytku publicznego, jeżeli otrzymają one kilka takich kwot, tak, może to być dla nich duże, duże wsparcie. Także my ze swojej strony zachęcamy Państwa do przekazywania tej kwoty.
Tych organizacji pożytku publicznego jest rzeczywiście całe mnóstwo, ale warto właśnie tutaj zauważyć, że mieszkańcy naszego regionu dostrzegają te, które przynoszą bezpośrednio pomoc mieszkańcom naszego regionu właśnie.
Zgadza się, dlatego no, każdy z podatników tak może wybrać swoją organizację, czy to organizację, która działa na rzecz osób niepełnosprawnych, czy inną. Natomiast no, na pewno jest to miłe, że spośród, prawda, wszystkich organizacji, na które przekazaliśmy procent, a było ich około 500, aż taki procent, 20% przekazaliśmy na rzecz naszych organizacji w Wieluniu. Co zrobić, aby przekazać 1%? Podatnicy mogą przekazać tą kwotę tylko w przypadku, kiedy w swoim zeznaniu podatkowym wykażą należny podatek, tak? Wystarczy, że w formularzu złożymy odpowiedni wniosek. Co tutaj mam na myśli? Wystarczy, że w odpowiednim miejscu wpiszemy numer wpisu danej organizacji do Krajowego Rejestru Sądowego KRS i oczywiście wpiszemy kwotę przekazywanej darowizny. Warto tutaj pamiętać, że <clears throat> nie wszystkie organizacje pożytku publicznego możemy obdarować 1%. Wykaz tych organizacji został ogłoszony przez Ministerstwo Pracy i Polityki Społecznej. Tam też znajduje się stosowny wykaz, gdzie możemy szukać, tak, sprawdzać, ale my zachęcamy do korzystania z specjalnej wyszukiwarki na stronie www.edeklaracje.gov.pl. Tam wystarczy, że wpiszemy miejscowość Wieluń, tak, i zostaną nam wyświetlone wszystkie organizacje z terenu Wielunia, na które możemy przekazać nasz 1%.
Pamiętajmy o tym, że wskazując kwotę, jaką chcemy przekazać na rzecz organizacji, powinniśmy ją zaokrąglić do pełnych dziesiątek groszy w dół. Korzystając z interaktywnych formularzy, system e-deklaracje sam kontroluje już tą kwotę, tak, i tak jakby już domyślnie po wyliczeniu całego należnego podatku wpisze nam odpowiednią kwotę.
Warto zauważyć, że 1% nie dotyczy osób spóźnialskich. Dlaczego?
Zgadza się. Aby 1% naszego należnego podatku został przekazany, nie wystarczy złożyć stosowny wniosek, czyli wpisać numer KRS i przekazywaną kwotę, ale zeznanie musi być złożone w terminie ustawowym, tak? Czyli w przypadku PIT-ów 28 był to termin 31 stycznia, a w przypadku pozostałych formularzy jest to 30 kwietnia. Drugim ważnym warunkiem jest również uiszczenie podatku należnego, który powinniśmy wpłacić. Wpłatę podatku powinniśmy dokonać w terminie 2 miesięcy od upływu terminu do złożenia zeznania podatkowego. W zeznaniu podatkowym możemy wskazać tylko jedną organizację pożytku publicznego, na rzecz której chcemy przekazać nasz 1%, ale pamiętajmy o tym, że w przypadku, kiedy jesteśmy zobowiązani do złożenia dwóch zeznań podatkowych, a taka sytuacja może mieć miejsce w przypadku prowadzenia działalności gospodarczej opodatkowanej podatkiem liniowym i oprócz tego jeszcze złożenia zeznania PIT-37, bo dajmy na to pracowaliśmy, tak, to w każdym tym zeznaniu możemy wskazać inną organizację. Ważne jest też, czy chcemy, aby Urząd Skarbowy przekazał organizacji pożytku publicznego nasze dane, tak? Wystarczy, że zaznaczymy w zeznaniu odpowiedni kwadracik, że wyrażamy na to zgodę. Wtedy, jeżeli zgodzimy się, naczelnik Urzędu Skarbowego może przekazać do organizacji nasze dane, a mamy tutaj na myśli imię i nazwisko i nasz adres.
Za tydzień w poradniku mówić będziemy o tym, jak uniknąć błędów w PIT-ach. Zapraszamy.